Dzień dobry, kolejny przyjazd na siedlisko, więc i kolejny odcinek. No ostatnie dni były naprawdę zimowe i mroźne i śnieżne, a dzisiaj, jak widać, odwilż. Rano padał deszcz, teraz się rozpogodziło i jest na plusie. I przez to, że się tak szybko pogoda zmieniła, no to z dojazdem, jak widać, już łatwo nie było. Dzisiaj zrobiło się naprawdę mokro. No, były te mroźne dni, więc ziemia od spodu jeszcze zamarznięta. Cały śnieg i deszcz, który dowalił rano, powoduje to, że po prostu jest błoto i ogromna rosa. No ale teraz, jak widać, słoneczko zaczyna świecić i się rozpogadać, więc ja zdecydowałem, że jednak na trochę chociaż przyjadę. No odcinek to standardowo rozpocznę od takiego ogarnięcia się, więc może z tego jakiś krótki materiał, troszkę fotek, troszkę filmików, trochę przyrody, trochę pieska, trochę takich podstawowych sprawunków. Także od tego zaczynamy. Przy takim słońcu jak jest teraz, to myślę, że i temperatura na dworze będzie momentalnie rosła. No już podskoczyło o te 2 stopnie, a godzina 12 z minutami, więc jeszcze jest godzinka takiej fajnej pogody. Ja zatem idę na szybko się ogarnąć do budynku, no a potem pokorzystać trochę i z tego słońca, czyli złapać trochę promieni i się dotlenić. I następnie może jakiś mały spacer, zobaczymy piesku co, ale na szybko ogarnąć w środku, no i przebrać się, bo jednak mokro. Dzisiaj mam też ze sobą dwa gadżety, w sumie termometr można uważać jako gadżet, termometr do piekarnika, taki stawiany, bo bardzo jestem ciekaw, jaka temperatura zazwyczaj unosi się na tej kuchni. Więc co, stawiamy termometr, a niech będzie tu centralnie, gdzie jest teoretycznie najcieplej i będziemy obserwować. No a drugi to w sumie nie gadżet, ale po prostu bezpieczeństwo, czyli czujnik czadu. No dużo teraz przebywam w pomieszczeniu, pali się tu, no niby jestem pewny tak naprawdę tego pieca i tej kuchni, no bo że jest szczelny i w ogóle, no ale coś takiego nigdy nie zaszkodzi. I w sumie pasowałoby to przetestować, bo Tak oczywiście działa, no ale czy reaguje na czad? Może zamknę na chwilę szyber. Widać, że dym idzie, czyli cały czad na pomieszczenie. Skala rośnie, 40 się zrobiło. No poczekajmy jeszcze chwilę. 50. Niech ten alarm się włączy, to będę miał pewność, że wszystko działa. No i potem po prostu przewietrzę to pomieszczenie, bo przez pół minuty to mi się na pewno nic nie stanie. O, co dziwne, było 50, znowu jest 40. Dziwne, dziwne. No nic, pewnie ta skala musi być naprawdę większa. Położę to na garnku i zobaczymy. No sygnał ostrzegawczy jest. No dobra, 310 i alarm się włączył, więc chyba działa prawidłowo. Także otwieram szyber, niech ten ciąg znowu w piecu zostanie zachowany, a tu okno, żeby w końcu wywietrzyć, bo troszeczkę się zadymiło. Oczywiście dym to jedno, a czad to drugie. Jedno z drugim idzie w parze, no ale nie zawsze duże zadymienie to duże stężenie czadu. A czujnik, chodź powędrujesz gdzieś tu wyżej, pewnie na piec.
I po spacerze. Normalnie dzisiaj jest taka pogoda, żebym powiedział, że idzie wiosna, gdyby oczywiście nie styczeń. Tam słońce, tu gdzieś widać kawałek księżyca. No ale tak, jest odwilż, rano był deszcz, teraz jest piękne słońce, nie ma wiatru i jest naprawdę ciepło, więc prawie jak na wiosnę. No zresztą te kolorki nawet przy nagraniach są takie śliczne. Ile się teraz zrobiło stopni? Nie wiem, czy to mi tak ciepło, czy to po prostu się jeszcze ociepliło. No nie, mi po spacerze po prostu zrobiło się ciepło. No ale cóż, spacer spacerem, trzeba się brać przecież dalej za robotę. Bo dzisiaj oczywiście kontynuacja układania płytek. No ale jeszcze trzeba, żeby się troszeczkę zagrzało w pomieszczeniu. No teraz po spacerze temperatura na kuchni jest no jakieś 130 stopni. Muszę przynieść sobie drzewo, bo mi się skończyło. No i jeszcze tu dokładać, bo im cieplej będzie, tym mi oczywiście przyjemniej tu się będzie w środku pracowało. A ten termometr nie jest tu postawiony bez powodu i pewnie później w odcinku zobaczycie dlaczego. Kolejne pudełeczko patyków pod piec przygotowane, idzie do środka do palenia. A mi się przypomniała jeszcze jedna rzecz, której nie pokazywałem. Związana z podłogą, a w zasadzie chyba nigdy o tym nie wspominałem. To tu jest taka szczelina, o piesku, pogłaskać cię, dobrze? Pogłaskam. Szczelina dylatacyjna, to znaczy to, co widać, czyli ten otwór, to jest taki prześwit pod podłogę, pod deski. No i tak jak w sumie się ostatnio orientowałem, czy go zatykać, czy nie zatykać, no to lepiej jak się pali w piecu, to go nie zatykać, bo to zawsze powietrze wpada do budynku. A teraz jak okna takie szczelne, no to tego powietrza w środku brakuje. No i a propos jeszcze okna, to przecież... Tyle razy zwracaliście mi też uwagę, żeby usunąć w końcu tą folię z okien, z ram w zasadzie, więc czynię to, żeby nie było w tej chwili. Jak to się będzie odklejać, skoro tak straszyliście, że może tutaj zostawać? Aha, tu muszę okno otworzyć. No ale jak widać, obrywa się bez żadnego problemu. Elegancko można powiedzieć. Więc uff, nie było się czego aż tak bać.
No dobrze, w pomieszczeniu już się zagrzało. Okrągłe i szczęśliwe, mam nadzieję 13 stopni, więc trzeba brać się za robotę. Oczywiście w międzyczasie cały czas będę palił, więc temperatura będzie rosła. Klej mam już rozrobiony, przygotowane płytki, no i trzeba lecieć z układaniem. Plan minimum na dzisiaj to ułożenie do końca tych płytek przy aneksie kuchennym i być może rozpoczęcie komina, tyle ile starczy kleju. No, rządek za rządkiem i myślę, że będzie to w miarę. Skoro ostatnio już szło dobrze, to i teraz też nie przewiduję żadnych problemów, także do dzieła! Kolejny rządek ułożony i można powiedzieć, że najgorsze za mną. Najgorsze, czyli te docinki wokół gniazdek. No i czy jestem zadowolony z tego, jak to wyszło? W miarę, tak jak teraz patrzę i chwilę się zastanawiałem, dwie rzeczy można było zrobić lepiej. Nie mówię, że jest źle, ale można było zrobić lepiej. Na przykład tu mam całą, całą, a można było dać całą i połówkę. Tak na przemian. Czy wizualnie by było lepiej? No być może. Tak oczywiście też nie jest źle. I obróbka wokół gniazdek. No jest w miarę, no bo wiadomo, że ramka jest kwadratowa i zakryje wszystkie te nierówności, które są, ale maszynka pozwala naprawdę precyzyjnie wycinać. I jeżeli by się chwilę pobawić, to można by to zrobić praktycznie do milimetra. No ja jakoś w sumie się nie bawiłem, bo tak jak myślałem, że ramka przykryje, to po prostu chciałem przyspieszyć. Czy tu, czy tu, gdzie w ogóle nie dałem fragmentu. No ale to są moim zdaniem niuanse. Nie jest źle ogólnie, przynajmniej jak dla mnie. Zostało mi jeszcze troszkę kleju, więc spokojnie mi na następny rządek starczy. Rządków będzie 6, mam 4, więc zostało jeszcze 2. Na pewno starczy na jeden, może nawet na więcej. Ale, pora na małą przerwę, bo i zgłodniałem. No i tu po co mi w końcu ten termometr na piecu, znaczy na kuchni. Otóż dzisiaj będzie troszeczkę kucharzenia. Mam tu malutkie kawałki karkówki, takie trzy po prostu obrzynki. No i plan jest taki, żeby zawinąć je w papier do pieczenia, zobaczyć, na której fajerce będzie około 100-120 stopni. No i tak z godzinę co najmniej na tym papierze i na tej płycie to podusić. No tu jest za dużo, więc ewidentnie termometr, a gorący, leci tu.
Będę dokładał już w tej chwili, myślę, że mniej. O, mam bardzo dużo żaru, więc ten żar też będzie długo teraz trzymał temperaturę. Zawijam to, kładę. No i w ramach jak będę sobie kolejny rządek płytek układał, to raz na jakiś czas po prostu to mięsko przekręcę. No i myślę, że za pół godziny, może godzinę maksymalnie, będzie jedzone. Minęła prawie godzina, bo tyle mi się zeszło, żeby wyrobić cały klej. No i praktycznie też skończyły mi się już krzyżyki. Jakoś tego nie przemyślałem, że w sumie wtedy się kończyły i zrobiłem mniej niż pół, to że teraz nie uda mi się dokończyć całości, bo zbraknie tych krzyżyków. No ale podeschnie i myślę, że jeszcze to podgarnę, jakby nie było. Jak widać, tu już jest zaczęty ostatni rządek, początek tego rządka, więc tu nie zostało już dużo. Ale mniejsza z płytkami. Zobaczmy, jak to mięso, bo sam jestem bardzo ciekawy, co z tego wyjdzie, ile jest stopni. W tej chwili widzę, że równo setkę pokazuje ten termometr. No to ściągnijmy. Aj, to mięso. Otwieram. Gorące. Jak widać w środku i może słychać, lekko skwierczące. Zapaszek śliczny, no para jest, ale kurczę, jedną ręką sobie nie poradzę, więc chwila, moment. No chyba się zrobiło. Oczywiście zaraz rozkroję i zobaczymy, jak w środku, ale zapach taki, że ślinka mi cieknie, a tu tylko mięso, sól i pieprz. Środeczek ładny, niespieczone i o to też chodziło, dlatego też zawijałem to w papier, żeby w razie czego, jak mi się gdzieś tam dłużej zejdzie z płytkami, nie musieć na szybko tego przekręcać, a w papierze elegancko przez tą godzinkę widzę doszło. Także ja jem i smacznego, jeżeli wy też jecie. Minęła godzinka, więc lecę dalej z robotą. Klej niby ma pół godziny takie wstępne wiązanie, więc myślę, że spokojnie złapał i krzyżyki będę mógł sobie wyjmować pewnie w pierwszej kolejności te, które są pomiędzy płytkami na tym krótszym boku. No jak mi zbraknie, to będę wyciągał kolejne. Myślę, że to już płytki są lekkie i nie ma szans, żeby się obsunęło. W międzyczasie odkręciłem sobie tą listwę dolną, no i dociąłem ten taki narożnik, który zakończy mi te płytki. No i cóż, teraz nie ma co, tylko trzeba lecieć dalej, bo pasuje to dzisiaj skończyć. Jak widać, ścianka skończona. No w miarę to poszło i szybko, jednak z każdą płytką nabiera się wprawy, ale wprawy to jeszcze nie mam w obsadzaniu takich narożników. No tutaj to cięcie mogło być lepsze. No i nie wiedziałem też, ile do końca zostawić tu na szafkę. Zostawiłem 31 cm, Nic, najwyżej będę potem docinał, bo myślę, że więcej, no to nie ma sensu zostawiać. Znaczy mniej, bo 30, 31, 32, no myślę, że szafka wisząca ma gdzieś z tyle. Te płytki przy docinkach, jak widać, odstają. Tu jest pełna, tu jest docinka, tu jest znowu pełna, więc jest różnica, jeżeli chodzi o to, ile tutaj trzeba będzie fugi napchać. No ale jakoś to będzie. Oczywiście zaraz to sobie jeszcze domyję. Także narożniki w miarę są zrobione. No i teraz przyszła pora na komin. No i w sumie jak czytałem wasze ostatnie komentarze, no to mówiliście, żeby uważać, pisaliście, żeby uważać na temperaturę, jaką będzie miał komin. Więc tu z pomocą przychodzi termometr i zobaczmy, ile tego jest. No 30, 38 już sporo, pewnie im wyżej, tym będzie no tak cieplej, no bo tu idzie w górę. 43 stopnie, no dużo, niedużo, tragedii nie ma. No zobaczymy, dokąd bym dołożył, no ale jak jest tam 30, 30 kilka, to może by się chociaż na równo z piecem udało. No zobaczymy też, ile kleju starczy. Chociaż tu, no to będzie sztukateria. Docinek za docinkiem, no i w sumie spróbuję docinać na 45 stopni. No bo ta piłka ręczna. No wiecie, to urządzenie do cięcia to umożliwia. Teraz przede mną bardziej skomplikowane cięcie, no bo te 45 stopni, więc tu musi być równiutko i wszystko musi się zgrać. Jak to się podnosi? Odkręca pewnie z jednej i tak, i z drugiej strony podnosi do góry. No spoko. No i w sumie przykręciłem też taką prowadniczkę, gdzie można sobie ustawić dokładnie wymiary co do milimetra z jednej i z drugiej. No bo o ile teraz ciąłem tak na oko, zaznaczając sobie po prostu linię, no bo wszystko i tak w narożnikach będzie gdzieś tam silikonem czy fugą, no to te 45 stopni już nie może mi nigdzie pływać, nawet o milimetr. Także teraz takie cięcie musi być idealnie zrobione. No dobra, zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Nigdy nie ciąłem pod takim kątem, więc będzie wyzwanie. No ale myślę, że pomału da radę. Zresztą zobaczmy na żywo. No właśnie i już bym popełnił błąd. Wcięcie, to znaczy kąt, nie potrzebuje mieć dłuższy z tej strony, tylko białe ma być dłuższe, więc odwrotnie w ten sposób muszę to ciąć. Także zmiana konfiguracji tej prowadnicy. I teraz próba numer 2. Lećmy.
Największy problem w tym, że ta płytka nie jest równej grubości. Jak widać, ma boki zwężone, no i jest problem, szczerze mówiąc, przez te boki, bo tu się zaczyna już szarpanie. W pewnym momencie ten bok zaczyna inaczej ciąć, piła znaczy inaczej ciąć, no i takie mam mieszane uczucia. No to jest oczywiście pierwsze cięcie, więc nie spodziewałem się cudów. No ale zaraz zobaczymy jeszcze jedno, żeby te płytki zestawić ze sobą i jak to będzie wyglądało po złączeniu. Powiem tak, jak się z bliska przyjrzeć, no to widać, że jest to lekko postrzępione i nie jest to idealne cięcie. No i jakoś bym, powiedzmy, to jeszcze jedno z drugim połączył i ten kąt nie wychodzi taki tragiczny. No już tak z odległości 50 cm nie widać tego w ogóle. Trzeba naprawdę gdzieś tam 5 cm przed samą płytką się przyglądać, żeby to dostrzec. No i teraz mam wyzwanie, czy bawić się w docinkę na te 45 stopni, czy jednak dać po prostu tą listwę, taką jak dałem zakończeniową tu przy kuchni. No, na pewno z listwą mniej cięcia, mniej zabawy i szybciej, ale co będzie ładniej, lepiej? To czy to? Sam nie wiem, więc mała przerwa i jakoś to trzeba parę minut przemyśleć. Jak widać, będzie jednak listewka, czyli ten narożnik. Czemu tak? No na pewno będzie zdecydowanie szybciej, no bo będę docinał tylko i wyłącznie po długości, nie będę musiał ciąć pod kątem 45 stopni. Czy będzie ładniej? No na pewno nie będzie takiego poszarpywania jak jest, a to poszarpywanie to też się pewnie bierze z tego, że ta tarcza, która jest, no już pewnie swoje wycięła. Bo jak się przyjrzeć z bliska, no to widać, że ta tarcza diamentowa nie jest już pierwszej świeżości. Zresztą ja taką dostałem, nie kupowałem nowej tarczy. No i ogólnie dużo osób pyta o tą maszynkę do cięcia płytek. W zestawie początkowo była jeszcze jakaś taka tarcza, no ale ta to wytrzymała podobno bardzo krótko, więc potem była dokupiona jakaś takiej firmy, nie wiem czy to dobra, czy to zła. No i ta już też chyba jeden remont zrobiła, no i teraz u mnie kolejny robi. Do tej w ogóle maszynki można potem sobie zamontować taką właśnie piłę, tarczę w zasadzie z ząbkami i mieć taką mini krajzegę. Co fajne, przykręca się ona też do stołu, do jakiegoś blatu, bo ma tutaj miejsca na to. No i naprawdę fajna rzecz, jak dla mnie super. No podwójne zastosowanie i do płytek, i do drewna. Ja Wam w tamtym filmiku chyba wstawiałem pod filmem w opisie link do takiej podobnej, bo identycznej jakoś znaleźć nie mogłem.
Ale no jak ktoś chce, no to warto poszukać. Na Allegro jest tego pełno i wybrać sobie taką, która ma lepsze opinie. Bo do takiego remontu jak u mnie, że nawet sobie można ciąć pod dachem, no to super. Jak dla mnie jedyny minus jest taki, że jak się naleje za dużo wody, no to jak widać ta woda potem wycieka. Nie wiem, czemu dzisiaj się tak jąkam. O co chodzi? Kurde, tak w sumie patrzę i ten narożnik w ogóle jest tu niepotrzebny. W sumie łączenie kafli piecowych z tymi płytkami też zrobiłem bez narożnika żadnego, no bo tu pójdzie fuga i ewentualnie troszkę to pomaluję. Więc tu identycznie. Nie ma sensu w ogóle tego obsadzać. No tak będzie i prościej, i szybciej. No i chyba lepiej będzie po prostu równiutko już jednolite tu i tu łączenie. A przecież z tej strony i tak tego nie będzie widać, no bo jak tu pójdą meble kuchenne, to w ogóle tego narożnika prawie nie będzie widać. Gdzieś może dotąd wystarczy go pomalować. Także przekombinować chciałem, a proste rozwiązanie najlepsze. No to teraz mam nadzieję, że już tempo przyspieszy. No bo tu jeszcze chciałem sobie dociąć, żeby mniej więcej wysokość pierwszej płytki była równa z tym kafelkiem. A teraz to już prosto w górę. No pewnie gdzieś dotąd, bo myślę, że więcej to mi kleju nie starczy. Finalnie postanowiłem, że ułożę jednak ten rządek. Tu jest mniej nagrzany od pieca i zdecydowanie mniejsza obawa była niż z tej strony, więc poszło do góry. Starczyło mi kleju na styk. Tutaj po prostu resztka jeszcze wyrównałem pod następne płytki, ale następne to już nie dzisiaj. No nie jestem do końca zadowolony z tego fragmentu. Tu szło zdecydowanie lepiej, no bo też lepiej przygotowałem sobie ścianę, była zdecydowanie równiejsza. A tu, no tego kleju momentami trzeba było dać naprawdę dużo, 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 dużo. Co tu dużo <laughs> mówić. No wyszło jak wyszło, gdzieś tam finalnie ostatnia płytka u góry lekko uciekła. No ale już trudno, nie chciało mi się wchodzić na kuchnię i tego odkuwać. No jakoś to będzie, myślę. Chociaż nie, kurczę, tam szafka będzie i musi być w takim razie to też równo, więc jednak ściągam i następnym razem, tak jak będę układał tu płytki, to wtedy dopiero dołożę górę. No widzicie, czasami jest dobrze pogadać, bo i lepsze pomysły przychodzą do głowy. Czasami można coś przemyśleć. No i jak to finalnie wyszło? Jakie wymiary? Już mówię i opowiadam w szczegółach. To może lecąc od dołu, na jakiej wysokości blat w kuchni? U mnie 95 cm, czyli od podłogi aż po płytki, tyle zrobiłem. Szafki będą albo kupione, albo jeszcze ręcznie robione, nie wiem, pomyślę. Na pewno będą na tych regulowanych nóżkach, więc spokojnie blat będę mógł sobie podsunąć do góry. Ja jestem wysoki, więc te 95 cm wydają mi się optymalne. Mam w tej chwili 90 zrobione, W Warszawie, no i gdzieś tam parę centymetrów jeszcze by się przydało wyżej, więc tu myślę, że będzie ok 95 dla wysokich osób, oczywiście dla niższych niżej. Odległość między blatem a szafkami wiszącymi 60 cm, czyli 6 razy 10 płytki plus jakaś tam fuga, no to jeszcze tam z centymetr dochodzi. Tu między płytkami a sufitem, no oczywiście szafki też pewnie na wymiar, żeby jak najbardziej wykorzystać tą przestrzeń. No kuchnia, w zasadzie aneks kuchenny nie jest duży, więc takie szafki wiszące, no na jakiej wysokości? Oczywiście od razu nad płytkami, aż po sam sufit. Tak, komin jeszcze jest do ogarnięcia. Z takich rzeczy, które w sumie mogłem zrobić lepiej, mogłem bardziej przemyśleć, no to jak już mówiłem, tu mogłem dać na mijaka, czyli cała połówka, a nie cała cała. Troszeczkę lepiej obsadzić ten narożnik. Ja przyklejałem płytki i dopiero potem wciskałem narożnik. Trzeba było najpierw obsadzić narożnik i dopiero potem dopasowywać płytki. Wtedy wydaje mi się, że byłoby to zdecydowanie lepiej. Zabawa z gniazdkami, no to już jak to woli. Zawsze przecież ta ramka, która jest, i tak może być. Z przygotowaniem powierzchni, no tu miałem równo, więc i łatwo poszło układanie. Tu miałem już gorzej, gdzie jest komin, no i było też kombinacji, długo mi się z tym zeszło, no i jak widać są takie, a nie inne odstępy, no ale na szczęście płytki z poziomicą oczywiście, która była tu przykładana, jeszcze leży, to wszystko jakoś będzie wyglądało. Z drugiej strony to samo mnie czeka, tu widać taką skuśkę, więc też trzeba będzie sporo tego kleju nadłożyć, ale jakoś to będzie. No cóż, zrobiłem, pogadałem, idę myć narzędzia, no i chyba na tym skończę odcinek. Także do następnego razu.